Powiedz coś.
Coś.
Jeszcze coś?
<laughs> Jeszcze coś? <laughs>
Mów dużo wyrazów.
O Boże, dobra, czekaj, muszę coś przeczytać w takim razie.
No. Masz jeszcze...
Żeby to nie było głupie, bo to <laughs> będzie straszna masakra. Dobra. O, nie mogę tego <laughs> czytać. To jest straszne. Musimy znaleźć tawczana. No.
<laughs>
<laughs> To był szalony dzień. Bardzo szalony.
Powiedz, że lubisz koty.
Wiesz, że Tawczan odszedł?
Czemu?
A gdzie to one teraz są? Nie, to będą brechty.
Mrożone koty <laughs> na zewnątrz.
<laughs> Znajdź inną drogę. <laughs>
A teraz posłuchaj tego.
Tak, znajdę. Zobaczysz, ja wszystko znajdę.
Na przykład co?
Nawet papierek, który wyrzuciłeś.
Aha, dobra. A jak znajdziesz ten papierek, skąd będziesz wiedziała, że to ja ten papierek wyrzuciłem?
Będzie podpisany.
Mhm. Powiedz coś jeszcze. <laughs> O Jezus. O.
<laughs> Nie wyrobiałam, no kurde. Cicho, jeszcze raz.
Naprawdę. Naprawdę.
<laughs> Spójrz mi prosto w oczy i mi to powiedz.
Spojrzę prosto w mikrofon. Naprawdę.
<laughs> Gówno, prawda?
Zastanawiam się, jak nazwać ten plik po prostu, jak go wrzucę, bo to będzie zlepek.
Widzisz to na YouTube?
Mhm, jutro.
A chcesz, żeby... O Jezu, człowieku, ty chcesz jeszcze mieć gardło podrośnięte? Będziesz pierwszą osobą, której zrobię krzywdę. <laughs>
A nie swoim kotom?
Nie, kotom nic nigdy nie zrobię.
Mhm. O Jezus. Dobra.
Kotów nie tykam, wolę człowieka zadźgać niż kota.
Mhm. No dobra. Będziesz szła na bojaczki? Co zrobiłaś?
No nie mogę. Ja się nie potrafię wytrzymać bez śmiechu.
Ale co ty zrobiłaś? Bo nie usłyszałem.
<laughs> Obśliniłam kołdrę, no.
<laughs> Naprawdę?
<laughs> Bo wzięłam sobie taki kawałek
Aha.
i żeby się nie śmiać. <laughs>
Aha. A bo co, w łóżku teraz jesteś, czy co?
Bo jak tylko wrzucisz to na YouTube, naprawdę zobaczysz mnie. I to będzie ostatnia osoba, którą w życiu zobaczysz.
O Jezu. Jestem ciekaw. <clears throat> Ale przynajmniej zapamiętam, jak wyglądasz. Będę cię straszył.
No, bez kitu, 5 minut przed śmiercią.
A czemu aż 5 minut?
Albo 3. <laughs>
O Jezu.